Witam Was, widzowie, na kanale inwestycyjnym. Dzisiejszy materiał będzie się opierał na poradniku, jak zwiększyć swoje FPS-y w właśnie grze Counter-Strike 2. Będę tu przedstawiał kilka sposobów, kilka moich ważnych tipów, aby zwiększyć swoje FPS-y, by Wasza gra, można powiedzieć, nie lagowała oraz była cały czas płynna i żeby miała jak najwięcej FPS-ów właśnie w tej grze, więc zapraszam do oglądania. Na wstępie materiału zapraszam do zostawienia subika, łapeczki w górę, by materiał obejrzało jak najwięcej dużo osób i jeżeli pod tym materiałem zostawicie 50 łapek w górę, to wrzucę Wam kolejną część optymalizacji właśnie tej gry lub jakiejś innej gry, w którą właśnie gracie, więc pamiętajcie, 50 łapek pod tym materiałem oraz wtedy automatycznie wleci konkurs na rzecz, którą powiem Wam w dalszej części materiału. Więc zapraszam do oglądania. Na początku chciałbym podzielić ten materiał na dwa segmenty. Pierwszy segment jest to przygotowanie pod właśnie tą zwiększenie FPS-ów oraz drugą część, czyli oficjalne działania. Jeżeli chodzi tu o przygotowania, to pierwsze, co robimy na swoim komputerze osobistym, którym właśnie chcemy zwiększyć swoje FPS-y, to wchodzimy w zakładce ustawienia oraz opcję Windows Update. Jest to opcja, w którą możemy zainstalować jak najnowsze rzeczy, więc na pewno klikamy sprawdź aktualizację. W ten sposób sprawdzamy swoje aktualizacje i instalujemy najnowsze oprogramowanie, jeżeli takie wystąpią, to instalujemy i uruchamiamy komputer ponownie. Po zainstalowanej aktualizacji, czyli najnowszej wersji systemu, jeżeli może jest taka opcja, że może macie jakąś starszą wersję i jeszcze nie aktualizowaliście, więc na pewno polecam Wam to zrobić, bo na pewno zwiększy to Wasze bezpieczeństwo oraz polepszy tutaj jakieś tam łatki systemu, które mogą być kluczowe podczas tej właśnie optymalizacji. Jeżeli chodzi tu właśnie o to, następny krok, no to jest to wpisanie tutaj właśnie oczyszczania dysku. Uruchamiamy go jako administrator, by nie musieć klikać kilku opcji. Wtedy zaznaczamy wszystkie opcje, które są tutaj do wyboru i klikamy zakładkę OK. W tym sposobie usuwają nam się pliki tymczasowe, pakiety sterowników, jeżeli doinstalowaliśmy jakieś tam oprogramowanie, by zainstalować jakiś sterownik, który brakował nam w systemie, czyści nam się kosz oraz jakieś tam inne raporty błędów systemu i tak dalej. Więc są to takie rzeczy, można powiedzieć, tymczasowe, które są tylko na naszym komputerze i tylko i wyłącznie zalegają. Teraz przechodzimy do optymalizacji. Pierwszą optymalizacją, którą zaczniemy, to jest to, że jeżeli podczas grania używacie przeglądarki swojej, no to wejdźcie na przykład, jeżeli używacie Chroma, to wchodzicie sobie właśnie w te trzy kropeczki, w opcję ustawienia i właśnie w opcję ustawienia przechodzimy na opcję systemu i tutaj wyłączamy opcję kontynuuj działanie w tle po zamknięciu przeglądarki. Jest to opcja, która po prostu wyłącza przeglądarkę, czyli jeżeli wyłączacie przeglądarkę, to ona całkowicie się wyłącza, a nie, że ona całkowicie cały czas czuwa, gdy ją po prostu klikniecie, że po prostu jest to całkowita dezaktywacja, gdy po prostu klikamy zamknij, to ona się zamyka, a nie cały czas chodzi w tle.
Więc to na pewno musicie odznaczyć, żeby było wyłączone. Oraz właśnie tutaj opcję akceleracji grafiki. To musicie wyłączyć, ponieważ może to zabierać niektórym osobom kilka dużych FPS-ów, ponieważ wszystko zależy od Was, jaki macie komputer. Jeżeli masz słaby komputer, to ta opcja podwiększy Ci mega FPS-y. Jeżeli masz troszeczkę lepszy komputer, no to na pewno w jakimś stopniu to podwiększy, ale nie będzie to tak, można powiedzieć, duży stopień jak na tym takim słabym komputerze. Więc te dwie opcje wyłączamy, by były wyłączone. Teraz przechodzimy do właśnie optymalizacji Steama. Jeżeli używamy Steama, no to pierwszą rzeczą jest taką, można powiedzieć, optymalizacja tego Steama. Zróbcie wszystko to, co ja mam tu właśnie na ekranie, Wam pokażę. Będę przechodził do każdej zakładki, znajomi i czat. Tutaj ustawiamy wszystkie opcje tak jak ja mam, by po prostu nie mieć jakichś tam, powiedzmy, animacji, które są w ogóle niepotrzebne, żeby po prostu tutaj nie mieć jakichś, można powiedzieć, błędów i tak dalej. Powiadomienia możecie sobie ustawić pod siebie, ja tu mam tak ustawione, więc tak wam sugeruję. Interfejs sobie tu ustawiacie, że nie ma wam się włączać właśnie Steam podczas grania i tu mają takie wielkie T, więc wszystko ustawiacie tak jak ja mam tutaj właśnie to, więc wszystko tutaj jak wam pokazuję. Sobie tu właśnie zatrzymajcie film i wtedy sobie wszystko poustawiajcie. Tryb niskiej przepustowości wyłączamy, niskiej wydajności również. I przechodzimy do następnej opcji, czyli pobieranie. Pobieramy tutaj właśnie wszystko, wyłączamy ograniczniki, wszystkie opcje były wyłączone. Przechodzimy tu, przestrzeń dyskowa nic się nie zmienia, tutaj nic zbytnio nie zmieniamy. Jeżeli chodzi tu właśnie o nakładkę w grze, czyli nakładkę Steama, która wyświetla Wam informację, na przykład jeżeli klikniecie w jakiegoś gościa podczas meczu, żeby sprawdzić, jak on ma profil, no to jeżeli to używasz i po prostu jeśli to zbędne, no to możesz to zostawić, ale jeżeli masz słaby komputer i po prostu cierpisz na bardzo niskie FPS, no to polecałbym Ci to całkowicie dezaktywować, ponieważ nie jest to Ci potrzebne i na pewno z tego w ogóle nie korzystasz, a zawsze w jakimś stopniu Ci to podwiększy FPS-y. Również wyłączamy tu wszystkie liczniki FPS-ów i tak dalej, ponieważ to jest moim zdaniem gówno, które po prostu jest tylko takie, żeby tylko było. Nie pokazuje to dokładnej ilości FPS-ów, ponieważ występują przy tym niektóre zacinki i nie jest to zbytnio dokładne. Tutaj jeżeli chodzi o kontroler, no to musicie sobie, jeżeli używacie, no to zostawiacie te ustawienia, jeżeli nie, no to ustawiacie takie jak właśnie ja mam. Jeżeli chodzi tu właśnie o nagrywanie, no to tak jak samo, jak to mówiłem, jeżeli zależy Ci o nagrywaniu, no to sobie tą opcję włączasz. Jeżeli nie zależy Ci kompletnie na nagrywaniu gry, na jakimś tam robieniu i tak dalej, no to bym sobie tą opcję całkowicie wyłączył, ponieważ ja osobiście nawet z tego nie korzystam, więc sobie ją wyłączam, ponieważ po co mi to, po co by mi tam jakoś tam, nie wiem, jakieś powiadomienie wyskakiwało, więc zawsze to wyłączam. Tu o mikrofonie nic tutaj zbytnio nie zmieniałem, wyłączamy sobie tą opcję.
Jeżeli chodzi o transmisję, to również je wyłączamy. O muzykę tu również ustawiamy tak, jak ja mam. Następną opcją jest to nasza gierka. Wchodzimy sobie w właściwości tej gierki i przechodzimy tutaj, macie tą nakładkę. Możecie ją również tu wyłączyć, jeżeli Wam się nie wyłączyła, oraz opcję uruchamiania, te właśnie to, tutaj wiecie, tutaj te opcje dodaję Wam w opisie tego materiału lub przypiętym komentarzu pod tym materiałem. Następną rzeczą, jeżeli chcecie, aby Wasza aktualizacja tej gry pobierała się w jakimś szybszym momencie, na najwyższym, można powiedzieć, priorytecie, no to ustawiacie sobie tu wysoki priorytet, by aktualizacja pobierała się szybciej i żeby była szybciej zainstalowana i tak dalej. Jeżeli chodzi tu właśnie o to, właśnie te pliki, no to polecałbym właśnie kliknąć tą, sprawdzić swoją spójność pliku, ponieważ po aktualizacji nieraz jest taki błąd, że na przykład, nie wiem, Steam Wam się wyłączy przypadkowo albo zatrzymacie aktualizację. Polecałbym sobie to sprawdzić tą spójność, ponieważ poprawi wam na pewno pan, sprawdzi wam to wszystkie pliki, czy są wszystkie kompatybilne, czy wszystkie są najnowsze i tak dalej, więc na pewno polecałbym sobie to zrobić. Również przechodzimy do zakładki Przeglądaj, aby zobaczyć właśnie lokalizację tej gry. Przechodzimy w zakładkę Game, przechodzimy w zakładkę Bin, Win64 i mamy tu właśnie naszego CS2. Klikamy na niego drugim przyciskiem myszy, klikamy w właściwości, przechodzimy do zakładki Zgodność i tutaj właśnie w tej opcji wyłączamy optymalizację ekranową pełną. Wyłączamy tą opcję oraz przechodzimy to do wysokiej rozdzielczości DPI i tutaj właśnie zaznaczamy tą opcję i włączamy opcję aplikacja. Klikamy OK, klikamy zastosuj, klikamy OK i w tym sposobie jest to stary sposób, który był używany, na przykład tam kiedyś używaliśmy to w Fortnite i na pewno to zwiększy Wam FPS-y, więc polecałbym to Wam zrobić. Jeżeli tu chodzi o bety, no to tutaj ja nie używam żadnej opcji bety, więc na pewno nie mam żadnej zainstalowanej. I tak samo z kontrolerem, jeżeli nie używacie, no to sobie ją całkowicie wyłączcie, bo po co nam to zbędne. DLC tutaj tak takiego i tu prywatność, nic nie zmieniamy, więc tak jak zostało, tak jest. Następną opcją, można powiedzieć, jest tutaj właśnie przejście do zakładki grafiki i tu właśnie włączamy tą pierwszą opcję, czyli planowe przyspieszenie sprzętowe procesora GPU. Zmniejszy Wam to opóźnienie oraz zwiększy Waszą wydajność. Po tej opcji będziecie musieli zresetować komputer, uruchomić go ponownie, by wszystkie opcje zostały uruchomione i wszystko Wam zastosowało się. Również na dole dodajemy sobie, klikamy sobie w przeglądaj i wchodzimy w opcję zainstalowanej gry i tu właśnie sobie dodajemy tą grę, klikamy dodaj i właśnie włączamy sobie tą opcję wysoką wydajność swojej karty, by jak najbardziej została ona używana podczas naszej gierki, żebyśmy mieli jak największą płynność i tak dalej. Przechodzimy teraz do panelu sterowania. Jest to skierowane dla kart NVIDIA, więc tylko karty NVIDIA mogą na tym skorzystać. Jeżeli masz kartę AMD, no to niestety w tym materiale nic tutaj nie będę mówił. Pierwszą opcją, którą musimy zrobić, to wchodzimy w opcję zmiany rozdzielczości i ustawiamy najwyższą możliwą dostępną częstotliwość waszego monitora. Również możecie sobie tu ustawić te ustawienia kolorów, czyli tutaj wszystkie najwyższa.
Wejście 8, zakres pełny oraz kolor RGB. I teraz przechodzimy do zakładki zarządzanie ustawieniami 3D. I teraz troszeczkę jest to, co musicie ustawić, więc na pewno musicie w tym momencie zatrzymać tą, można powiedzieć, ten film, by sobie to fajnie ustawić tak jak ja mam. Przechodzimy do zakładki dodaj i w tym sposobie dodajemy właśnie tą gierkę naszą CS2 i wszystkie ustawienia tak jak ja mam ustawiacie sobie na własnym komputerze, czyli jakoś filtrowanie tekstur ustawiamy na najwyższą wydajność, zezwalamy, włączamy, włączamy, ustawiamy naszą kartę, by była na najwyższym priorytecie renderującym, czyli wasze karty, które macie zainstalowane w komputerze. Potrójne buforowanie to jest taka opcja. Ja sobie ją włączyłem, ale wy możecie ją w sumie tam zostawić wyłączoną i tak dalej. Najważniejszą opcją jest tutaj właśnie zarządzanie energią, czyli preferujemy maksymalną wydajność, by nasz komputer zużywał maksymalnie swoją moc, by nie było żadnych zacięć i tak dalej. Jeżeli chodzi tu, bo niektórzy pewnie będą mieli włączoną tryb niskiego opóźnienia i tam na ultra, no to ja osobiście tego nie włączam i tego nie mam włączone, ponieważ jeżeli włączam ultra, to moim zdaniem jest większy delay niż na wyłączony, więc mam to wyłączone, mam włączoną G-Synca oraz mam wyłączoną synchronizację pionową, żebyście tego na pewno nie mieli włączonego, ponieważ na pewno zwiększy to wam FPS, jeżeli macie to włączone i wszystkie ustawienia tak jak ja mam ustawiacie sobie na własnym komputerze, więc tutaj przesuwam jeszcze do góry, jeżeli ktoś nie zauważył czegoś, żeby się wszystko mieli, klikacie właśnie ten klawisz zastosuj i w ten sposób zastosowują wam się te ustawienia i przechodzimy teraz do gierki. Jeżeli chodzi tu o gierkę, no to mamy tam kilka takich, można powiedzieć, tipów, by sobie wszystko poustawić, aby była jak najlepsza tutaj można powiedzieć wydajność tej gierki. Na pewno musimy sobie wejść w ustawienia i w tych ustawieniach tutaj właśnie wyświetli wam się ta opcja, że G-Sync, jeżeli to obsługuje wasz monitor, no to sobie oczywiście to włączcie. I teraz właśnie, jeżeli masz słaby komputer, no to ta opcja zwiększenie kontrastu graczy jest dla Ciebie kompletnie do wyłączenia, ponieważ na pewno zwiększy Ci to FPS-y, ponieważ to podkreśla bardziej tutaj tego typka, żeby tutaj był bardziej widoczny. Jeżeli masz bardzo słaby komputer, no to bym sobie to osobiście wyłączył. Jeżeli chodzi tu właśnie o te maksymalne FPS i tak dalej. Ja osobiście w grze mam 400 maksymalnie i tyle mój komputer wyciąga. Wiem, że może wyciągnąć więcej, ale nie chcę, ponieważ żeby nie chcę, żeby się tam jakoś mocno przegrzewał i tak dalej, że po prostu wolę sobie ustawić na 400, żeby było całkowicie stałe, niż tam powiedzmy latające do tam 1000 i tak dalej, więc 400 moim zdaniem mi wystarczy. W menu sobie ustawiacie 200. Pamiętajcie, aby nie ustawić tych wartości na 0, ponieważ mogą wam wystąpić pewne lagi, przecinki, mini można powiedzieć lagi podczas gry, więc na pewno ustawię sobie tak jak ja mam optymalnie 400, 200. Jeżeli masz słabszy komputer, no to obstawiałbym gdzieś tak 300, 250 maksymalnie.
Jeżeli chodzi tu o właśnie ustawienia gry, no to ja mam tu, można powiedzieć, wszystko na najwyższe, ale jeżeli masz słaby komputer, no to wszystko to jest do zrobienia, ponieważ musisz wszystkie ustawienia pod siebie przetestować. Wszystko włączyłbym najlepiej na niską. Jeżeli masz taki, można powiedzieć, tragiczny komputer, no to na pewno grę musicie ustawić w pełnym ekranie, na każdym można komputerze, by ta gra była po prostu jak najlepsza. Oraz właśnie, jeżeli chcecie, no to możecie sobie ustawić 4:3, w ten sposób zwiększycie swoje FPS-y i na pewno wam się to polepszy w FPS-ach. Więc pamiętajcie, pełny ekran, by była jak największa wydajność i pamiętajcie, że z tymi ustawieniami musicie sobie troszeczkę tutaj można powiedzieć, jakby to poustawiać, żeby to wszystko było pod was, bo nie chcę tu mówić takich ustawień, że po prostu osoby będą narzekać później, więc ja mam na najwyższych i jeżeli masz mocny komputer, mocną specyfikację, no to polecałbym Ci takie ustawienia, moim zdaniem są optymalne, no w sumie najwyższe, więc takie jak można, to takie są, żeby to wszystko fajnie działało. Mi jakoś nie zależy na tym, aby było jakby, nie wiem, słabe jakość, bardziej zależy mi na najwyższej jakości i jak największej liczbie FPS. To na tyle w tym materiale. I również przy piętym komentarzu albo w opisie tego materiału rzucę wam fajną mapkę do sobie zrobienia konfigu. Właśnie możecie tam sobie ustawić ten model. Tutaj wszystko możecie sobie ustawić, radar, możecie ustawić sobie tutaj wielkość wszystkiego interfejsu, więc wrzucę wam pewną mapkę, na której wszystko sobie ustawicie, by gra była dla was jak najbardziej tutaj właśnie pod was, więc dziękuję, że obejrzałeś ten materiał do samego końca. Jeżeli chcesz, aby ten, można powiedzieć, jakieś inne gry bym tutaj pokazał, jak to zrobić, no to pamiętajcie, 50 łapek pod tym materiałem oraz jeżeli wbijecie 50 łapek pod tym materiałem, wlatuje dla was pewien, można powiedzieć, gratisik, ponieważ w komentarzu proszę, abyście zostawili sobie swoje właśnie kontakty discordowe albo po prostu jakiś tam kontakt, bym po prostu wam pewną niespodziankę rozdał, ponieważ moim zdaniem będzie to fajna opcja. Nie będę tu nic mówił, na razie spoilerował, dowiecie się tego na moim Discordzie, więc pamiętajcie, bij nasz Discord, który link znajdziesz w opisie i dziękuję Ci również za to, że obejrzałeś ten materiał do samego końca i do zobaczenia.